Jestem zawsze pewna siebie. Z łatwością realizuję wszystkie swoje cele. Zawsze wiem, dokąd zmierzam. Sukces i bogactwo sobie zawierzam. Jestem najdoskonalszą wersją siebie. Zawsze czuję się jak w niebie. Mam w sobie ogromną moc kreacji. We mnie nieskończona moc motywacji. Zawsze czuję głęboki spokój i harmonię. W mojej głowie słyszę mocy melodię. Odnajduję się w każdej sytuacji. Jestem zawsze gotowa do akcji. Jestem najdoskonalszą wersją siebie. Zawsze czuję się jak w niebie. Mam w sobie ogromną moc kreacji. We mnie nieskończona moc motywacji. Mam w sobie wszystko, co potrzebne do sukcesu. Codziennie wzrastam, jestem pełna progresu. Zawsze jestem sobą, jestem autentyczna. Moja rzeczywistość jest zawsze optymistyczna. Jestem najdoskonalszą wersją siebie. Zawsze czuję się jak w niebie. Mam w sobie ogromną moc kreacji. We mnie nieskończona moc motywacji.